Tutaj zajrzymy o losowo do rodziny. To jest rodzina ojcowska. Tu była założona folia. Wszystkie rodziny ojcowskie u mnie są na, w większości na ramce warszawskiej zwykłej i na ramce Dadanta. Z takiego powodu, że nie chciało mi się tej ramki kasować, a te pszczoły są wykorzystywane do produkcji trutni, w związku z tym takie wykorzystałem. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Jak widać, folia nie jest spocona, więc nie spodziewałbym się dużej ilości czerwiu. Tą folię wymienię. Na razie niech sobie do kosza leci. O, poleciała. Dzisiaj mamy dziewiętnastego marca. Zobaczymy, co się dzieje, ile tego pokarmu jest, ile jest pszczoły. Pszczoły bardzo intensywnie dzisiaj pracują. Rodziny były zimowane w średniej sile. Zimowane są na siatce. Tu pod spodem mają, nie są ocieplone, bo nie zależy nam na bardzo dynamicznym, wczesnym rozwoju, zależy nam na trutniach dobrej jakości. Po prostu produkowanie na siłę trutni, <laughs> no, nie zależy mi na, nie zależy mi na po prostu sprzedaniu jak najwięcej, największej liczby matek unasienionych na koterce. Zależy mi na tym, żeby te matki były dobrej jakości, bo te matki też są wykorzystywane przeze mnie do dalszej hodowli, tak, do dalszych prac, więc nie będę sobie strzelał w kolano. Tutaj rodziny nawet nie były stymulowane. Na ostatniej ramce nie ma może za dużo pszczoły, ale troszeczkę jest, już ładnie sobie wybierają, ładnie sobie wybierają pokarm. Nawet jest pszczoła z pyłkiem. Jak na dziewiętnastego marca to ciekawe, z czego ten pyłek przyniosła. Pewnie gdzieś tutaj w okolicy kwitnie jakaś może już wierzba pierwsza. Tu mamy pierwszą rameczkę. Patrzymy, co tam na dalszych ramkach się dzieje. Też już od spodu, od spodu te rodziny się rozwijają. To jest jakaś ramka pokrzywiona, pewnie tu się troszeczkę trochę je odymię. Kwestia jest tego typu, że tutaj jest dosyć zimno tak naprawdę. Tak w słońcu jak postoimy, można powiedzieć, że jest cieplutko, ale tak naprawdę jest zimno. O, tu troszeczkę jest pszczoły. Lecimy sobie dalej. Trochę je obdymię, żeby było im ciepło. Jest godzina trzynasta czy dwunasta, więc można powiedzieć szczyt słońca. Chodzi matka.
Zobaczymy, co tam dalej jest. Nie była to jakaś tam mega rodzina, ale widać pszczoły z pyłkiem. No tu się coś pokleiło. Ej, zawsze musi się coś wydarzyć. Jak kręcę film, to zawsze musi się trafić. No to jest kolejny dowód na to, że tych filmów nie reżyserujemy. Nie chce mi się składać kilku korpusów. Ta rodzina, ta rodzina była przewożona i prawdopodobnie w trakcie przewożenia widzę, że tu jedna ramka nie jest hoffmanowska. Ramka się przesunęła i nałożyła się jedna na drugą. No i tutaj mamy o taki, takie coś o. No. Pszczoły sobie z tym poradzą. Pszczoły już nie z takimi rzeczami sobie radziły, więc to dla nich nie stanowi też jakiegoś tam wielkiego problemu. Mhm. Kolejna ramka z pszczołami, z karmem. Trochę tego tutaj jest towarzystwa. No. I tu już się kończy kłąb. Tu już coraz mniej pszczoły jest. I pierwsza ramka, którą muszę wyjąć też, bo będę musiał wsadzić tą ramkę, którą wyjąłem, tak? No.
A może nie, przesunę je wszystkie. Nie chce mi się ich tutaj wciskać. Przesuwam to wszystko z powrotem. Jak już sobie tak pszczoły ułożyły, to niech tak mają. E, tutaj pod spodem nie ma ocieplenia dennicy. To jest dennica na siatce. Jesteśmy na obrzeżach lasu, na terenach zawilgotniałych. Ja tą rodzinę, rodzinę bym ocenił. Adam tutaj pomaga. Cyferka w skali od jednego do dziesięciu.
Sześć.
sześć. Niech będzie sześć. sześć. Nie jest to jakaś torpeda, ale tak jak mówiłem, rodzin ojcowskich nie przyspieszę. Teraz folijka. Nie daję tu żadnego ciasta, bo tej rodzinie ciasto nie jest potrzebne. Rodzina ma pokarm, pyłek sobie nazbiera. E, danie ciasta tej rodzinie, w szczególności białkowego, spowodowałoby coś takiego, że ta rodzina by nagle miała gigantyczną liczbę czerwiów, to by się za wcześnie pojawił czerw trutowy i te trutnie nie byłyby dobrej jakości. Finito.